Europa zajmuje niespełna 5% lądowej powierzchni Ziemi. Jednak pomimo niewielkich rozmiarów na jej obszarze występuje ogromna różnorodność roślin, zwierząt i krajobrazów, z których wiele nie występuje nigdzie indziej na świecie. Bogactwo biologiczne w dużym stopniu wynika z różnic klimatycznych, geologicznych i geomorfologicznych. Powstanie sieci Natura 2000, która jest światowym ewenementem w zakresie międzynarodowej, obszarowej ochrony przyrody, potwierdza, że ochrona zagrożonej różnorodności biologicznej Europy jest jednym z priorytetów działalności Unii Europejskiej.
Polska, podpisując 16 kwietnia 2003 roku Traktat Ateński, zobowiązała się do wyznaczenia na swoim terytorium sieci Natura 2000. Natomiast przygotowania do wprowadzenia sieci Natura 2000 w Polsce rozpoczęły się już pod koniec lat 90.
Rząd polski w maju 2004 roku przekazał Komisji Europejskiej koncepcję sieci obszarów siedliskowych Natura 2000. Obecnie w Polsce sieć Natura 2000 zajmuje prawie 20% powierzchni lądowej kraju. W jej skład wchodzi 849 obszarów siedliskowych oraz 145 obszarów ptasich. W gminie Kraków znajdują się trzy obszary: Dębnicko-Tyniecki Obszar Łąkowy, Łąki Nowohuckie oraz Skawiński Obszar Łąkowy.
Ponadto w pobliskich gminach takich jak Czernichów, Jerzmanowice, Kocmyrzów, Krzeszowice, Liszki, Mogilany, Skała Skawina czy Słomniki znajdują się kolejne obszary Natura 2000.
Sieć Natura 2000 jest szansą dla rozwoju europejskiej turystyki, zwłaszcza turystyki przyrodniczej. Wzrasta bowiem zmęczenie cywilizacyjne i świadomość ekologiczna turystów, a wraz z nią popyt na zrównoważone, aktywne formy wypoczynku z dala od zatłoczonych kurortów turystycznych, takie jak ekoturystyka, agroturystyka, zielone szkoły, koncentrująca się na obszarach chronionych turystyka piesza, rowerowa, wodna i konna, czy też obserwacja i fotografowanie przyrody. Rynek alternatywnych form turystyki rozwija się prawie trzykrotnie szybciej niż rynek klasycznych usług turystycznych. Najcenniejsze i dobrze zachowane elementy środowiska przyrodniczego obszarów Natura 2000 mogą stać się turystyczną marką polskich produktów.
Głównym celem funkcjonowania Europejskiej Sieci Ekologicznej Natura 2000 jest zachowanie określonych typów siedlisk przyrodniczych oraz gatunków roślin i zwierząt, które uważa się za cenne i zagrożone wyginięciem w skali całej Europy. Cel ten ma być realizowany poprzez wyznaczenie i objęcie ochroną obszarów, na których te gatunki i siedliska występują. Właściwy stan gatunków objętych ochroną w ramach sieci Natura 2000 oznacza zachowanie takiej liczebności populacji, która gwarantuje utrzymanie jej w swoim siedlisku przez długi czas oraz zachowanie naturalnego zasięgu gatunku. Widać mi kołnierze?
No widać.
Od razu poczułam, że mam lepsze światło.
To jest okej.
Tutaj spoko?
No.
Fryzurka?
Ślicznie.
Dobra, zróbmy próbę nagrania.
Mam się patrzeć w ten aparat.
Nie no, tekst.
Nie no, w tekst. A ty już nagrywasz?
Ja to będę się śmiała. Mam czytać?
Kuba, piękniś.
No chyba musi być dobrze. A źle dobrze powiem, a będzie źle kapel.
Nie mogę mieć drugiej brody.
Nie.
Kamera?
Kamera, akcja.
Przyrodniczego obszarów Natura 2000.
Z których niewiele występuje, nigdzie
Rząd polski w maju 2000.
Można z całą pewnością stwierdzić, że silny...
I zagrożone wyginięciem.
No na pewno, od nowa.
w obszarze występuje ogromna...
Nie, źle. Wiecie co?
Głównym celem funkcjonowania
Jeszcze raz.
Natura 2000. Kurde!
cenne, zagrożone
Polska pod...
Co zrobiłeś?
Ale możesz mrugać.
Dobra, od nowa. Naturalnego zasięgu gatunku.
Brawo.